Cześć, witam serdecznie i cieplutko. Zapraszam na króciutki draping. Jak widzicie, Wesoła Panda jest to duży los za 3 euro. I mam jeszcze dwie zdrapki po 3 euro Lucky Cash, która zawsze wygrywa. Mam nadzieję, że tym razem też, ponieważ ostatnio nie było tak szczęśliwie na premierze zdrapeczki. A co do pocztóweczek? Dwie pocztówki już poleciały do Was, a ja zakupiłam nowe. Zapraszam serdecznie, jeśli macie ochotę na pocztówkę prosto z Tyrolu. O, mamy taką Tyrol i dwie inne zimowe pocztóweczki przygotowałam. Szybciutko, trzy pierwsze osoby, które odezwą się w komentarzu, poproszę o maila później i jutro już do Was polecą. Zakupiłam sobie od razu austriackie znaczki do Polski, także kleję, wrzucam i jutro do Was lecą. Zapraszam serdecznie do komentowania, zostawcie łapeczkę oraz subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału. A ja Was zapraszam już na króciutki draping. Dwie zdrapeczki Lucky Cash po 3 euro oraz pandę. Pandę na deser sobie zostawimy. A ja tu sobie właśnie tak uporządkowuję parę rzeczy i tak pomyślałam, może chcecie obejrzeć filmik, jak robię porządki i wyciągam sobie właśnie nowe zapachy perfumowe, może denko perfumowe, może porządki u mnie w perfumach, ponieważ już niebawem, a już widziałam, że jest nowy Yves Saint Laurent Opium Red Over, także nowości się będą pojawiać, na pewno jakieś kupię premierowe zapachy i może coś dla Was nagram. Jeśli taka tematyka Was zainteresowała, czyli zapachowa, perfumowa, dajcie znać w komentarzach, czy takie filmiki też nagrywać na tym kanale, a ja się biorę już za draping. Pierwszy Lucky Cash przed nami. I szukamy trzech jednakowych symboli. Mamy melon, banknot i drugi banknot. Siódemka, melon. Ajajaj. Moneta, moneta. Zaraz sprawdzimy, czy będzie trzecia moneta. Siódemka, bonus. Dwa razy bonus. No bonus też jest fajny, bo często coś się tam w nim wygrywa. Cytrynka i wiśnie cytrynka. Czy będzie tu wygrana? A zostawmy to może na później. Sprawdzimy drugiego Lucky Casha. Banknot, banknot. Oho, jest szansa. <laughs> Trzymajcie mocno kciuki. Dwie cytrynki. O, będzie coś. Tu nie mamy nic. Wiśnie bonus. Siódemka, siódemka. Czyli na tej zdrapce aż trzy szanse na wygraną, a ja wracam do pierwszej. Czy będzie tutaj trzecia moneta? Jest, jest wygrana. Ta zdrapka najczęściej u nas właśnie wygrywa. Sprawdźmy, ile mamy. 5 euro. Zdrapka za 3 dała piątaka. Super. No to zobaczmy, co będzie w drugiej. Aż się boję, chyba nic.
Moneta nie pasuje. Czy będzie cytrynka? Melon. I czy będzie siódemka? Niestety. Tak jak myślałam. No nic, na dwie zdrapki mamy jedną wygraną, 5 euro na tej zdrapce i teraz otworzymy sobie na deser nowego losa za 3 euro z taką słodką pandą. A jeśli chodzi o boksy, na razie do mnie nie dotarły. Zamówiłam Glossy Box, także będzie co oglądać. Na pewno jak tylko dotrze do mnie, nagram Wam filmik. A jeśli nagrywać perfumowe odcinki z przetestowaniem, jakimiś recenzjami, dajcie znać w komentarzach, czy Was też będą takie filmiki interesować. Tu mamy w bonusie wygraną 3, 5, 100, 1000 lub 500 tysięcy euro, to znaczy normalnie, a tu jest bonus jeszcze dodatkowy, bonus rat, czyli taka koło fortuny, co się kręci, 3, 5, 10 i stówka. No, a my co wygraliśmy? Uwaga, uwaga. Jest 3 euro. Poproszę łapeczki w górę i zapraszam do komentowania. Pierwsze 3 osoby dostaną ode mnie pocztówkę z pozdrowieniami od naszego kanału. Zapraszam do zabawy i do zobaczenia już wkrótce.